May I have your attention, gents? Meet Sergeant James Doyle, S O E. He will be joining us on this mission. He was one of the highest scoring candidates ever at the S O E school in Guildford, so you can rest assured that he is highly skilled. Luckily, we, uh, rescued him from a dismal existence in the R A F back in forty-one. Now that introductions are over, let's get down to brass tacks. There are a number of large caliber coastal batteries that are threatening the success of the upcoming invasion of Sicily, codenamed Operation Husky. One of particular concern is found here, at Capo Murro di Porco, a small peninsula near Syracuse. These guns must be destroyed before any Allied ships can move into position for the invasion. To do that, we will need the particular talents of you gentlemen from the S A S. We will be inserted near the guns by means of a local fishing boat. We should be able to get close enough without raising any suspicion. The guns are in a bunker that Jerry built underneath the ruins of this old fortress. Our mission is to get in, plant charges on the guns and in the magazine. We will then rendezvous with the boat nearby and exfiltrate back to the Ulster Monarch. You've all received your dossiers. Study them hard. The success of the invasion hinges on us doing our job. Godspeed.
Cześć, witam was serdecznie w trzeciej misji już w kampanii brytyjskiej. Znajdujemy się na Sycylii, bardzo fajna lokacja. E, mamy bunkry z działami umieszczone gdzieś na klifach. Mamy fort na samym szczycie, jest latarnia morska, do której też trzeba będzie się udać. Także bardzo fajna, klimatyczna nam się szykuje operacja.
Gentlemen, listen up. As soon as we hit the docks, we'll split up into two assault teams. Doyle, you'll lead second team to eliminate the guards inside the dockhouse. First team, led by myself, will provide covering fire. Hoover, Lutece, relieve that sentry.
No i misja będzie <clears throat> chyba najtrudniejsza jak na razie z tych wszystkich e, trzech w tej kampanii początkowo.
You know what to do.
Ale też e, kolejna z moich ulubionych, czyli tak naprawdę kampania e, brytyjska ma naprawdę sporo do zaoferowania. Martwi mnie to tylko, że niestety kampania radziecka już będzie e, w dosyć nieciekawym stylu poprowadzona. Ale do tego dojdziemy. Zobaczmy sobie cel. Wyeliminować strażę w budynku doków. Teraz mamy fajną broń, Sten wyciszony, Sten z tłumikiem, także można troszeczkę się poskradać, chociaż chwilowo. Nawet w Call of Duty skradankę można sobie pourządzać nieraz.
Drei Stunden gefuttert.
O, proszę, jak ładnie.
Langweilig.
I załatwione. Nie było żadnego problemu z tym. Ja bym sobie do pary jeszcze wziął chyba jednak Kara. Wiecie dlaczego? Bo on ma... O, przybliżenie fajne.
Well done. Doyle, get as close as you can to that bunker.
A to mi się bardzo przyda. Zaatakować bunkier, wyeliminować pozostałych wartowników.
We'll provide covering fire.
Tam jest ten bunkier, wartownicy też faktycznie są. Wiecie co? Podejdziemy sobie troszeczkę bliżej. Przysprintujemy do jakiejś osłony. I może zaczniemy od tego. Właśnie.
No i teraz ten bunkier. Spróbujemy jakoś to rozwiązać, kurczę, bo za chwilę mogę mieć niemały kłopot. Trzeba będzie dobrze teraz to wszystko wyliczyć. O, udało się. O tyle fajnie, że <clears throat> ogień na siebie ściągnęli nasi sojusznicy. I to nam mocno ułatwiło sprawę, bo inaczej byłoby ciężko, ja wam powiem. Wejść na tył ciężarówki. To za chwilę, poczekajcie sobie, sprawdzę może, czy jakąś amunicję jeszcze zdobędę. Tu jest M P czterdzieści, to zabierzemy sobie później. Na razie chcę z karem iść. W początkowej fazie tej misji. Tu mamy granaty, niestety tylko dwa. Ale lepsze to niż nic, prawda? Zawsze jakieś tam zabezpieczenie jest. Dobra, czyli tak, mamy Stena i Kar dziewięćdziesiąt osiem plus dwa granaty, dobrze. No to jedziemy na szczyt klifu. Panowie, wszyscy jesteście tutaj na miejscu?
Right. Once we get in the bunker, we'll spike the guns and plant charges in the magazine. As usual, take any important documents you may find inside. There's a lighthouse up on that ridge. We'll blow it up to divert them, drawing Jerry out of his fort.
A więc musimy jakąś akcję dywersyjną przeprowadzić. Czy taki mały fortel zastosować. Wysadzić latarnię, jak to było powiedziane.
Continue on foot.
I dzięki temu zabiegowi uda się nam jakąś tam część sił przeciwnika po prostu wywabić z fortu. Ale to za chwilę. Najpierw ja tutaj pomyślę, jakby do sprawy podejść. Poskradamy się niczym w Far Cry'u trochę, od krzaka do krzaka. Bo ta latarnia jest dosyć silnie broniona, wiecie? O, proszę, mamy dwóch przeciwników na szczycie i nimi chciałbym się zająć. Fajnie, że z tego kara można na spory dystans strzelać. Ma dobry zasięg. Jest dosyć precyzyjną bronią, śmiercionośną. No i właśnie też z tego względu pewnie występuje odmiana kara jako broń snajperska też z lunetą. Właśnie ze względu na siłę ognia tej broni. Czy tu jest strzelec w oknie? Chyba nasi już się uporali z tym przeciwnikiem. Albo i nie. Jest tam na drugim piętrze bodajże, tak? Na razie się nie wychyla. No cóż, zobaczymy, jak to wyjdzie. Najwyżej się tam przejdziemy do środka i wtedy pomyślimy, jak to zrobić. Zaatakować nieprzyjaciela w latarni morskiej i wejść do środka, by podłożyć ładunki. No dobra. O, tu jest fajna miejscówka, zobaczcie, mamy pęknięcie w ścianie i stąd możemy Stąd możemy fajnie przeciwników zaskoczyć. Bardzo mi się to podoba, że takie akcje są możliwe, trochę kombinacji. Bardzo to lubię w grach, naprawdę, że można takie podejścia sobie zastosować nieraz. Niekonwencjonalne. Bardzo się to chwali. Tu jest Luger i M P czterdzieści cztery. Nie, nie będziemy zmieniać. Ten Sten jest naprawdę też bronią bardzo dobrą. Jak widać, musimy trzy ładunki umieścić gdzieś w tej latarni. Kurde, tu będzie ten właśnie koleś gdzieś. Tam jest. Właśnie. Na szczęście, kurczę, nic tam nie zrobił. A miał ku temu świetną okazję, bo spokojnie mógł nam sprezentować jakiś problem. I tam u góry będzie jeszcze jeden z tego, co mi wiadomo. W ogóle to oczywiście już tę misję e, nagrywałem. Nagrywam ją drugi raz, z tego względu, że ja już o tym mówiłem w filmie informacyjnym i poradnikowym trochę, że po prostu pracowałem nad poprawą jakości dźwięku, co pewnie mi się udało, jak słychać. O, i dlatego też no, tę misję skasowałem i nagrywam drugi raz, właśnie już w poprawionej jakości. A jako że filmy nie są masterowane, więc to nie jest dla mnie problem nagrać coś jeszcze raz. Co innego, gdyby to było w starym stylu, to na pewno bym czegoś takiego nie zrobił. Po prostu ten filmik wrzucił taki, jaki był. I tyle. Dobra, umieśćmy te wszystkie ładunki. I jeszcze jeden powinien być gdzieś na samym dole. Tam nasi też się mierzą z jakimiś znowu falami wrogów. Spróbujemy im pomóc. Co teraz? Spotkaj się z majorem Ingramem przed latarnią morską. No dobra. Więc tutaj mamy już zasadzkę przygotowaną. Latarnia jest gotowa do wysadzenia. No tu nasi widzę ładnie robią zamieszanie.
Trail up to the fortress walls.
No, ale dali radę. Praktycznie bez naszego wsparcia jakiegoś, bo nie trafiłem ani razu. Kierować się w górę ścieżki, czyli tam. Okej. Ciekawe, czy ktoś tu miał kara może? <clears throat> Czy wszyscy M P czterdzieści? Tutaj w ogóle nie widzę broni. Tu jest, tak, M P czterdzieści, ale to nie, nie jest na razie jakoś e, specjalnie wymagana broń. Na razie, póki jesteśmy na otwartych terenach, to właśnie kar będzie najlepszym wyjściem dla mnie. Dobra, dotarliśmy już na szczyt.
Doyle set the fuses correctly. That lighthouse should be going.
I będziemy sobie podziwiać efekty naszej ciężkiej pracy. Proszę bardzo.
Latarnia była i się zmyła. <laughs> Tak, więc kolejna misja z rzędu, w której coś wysadzamy. Początkowo wysadzaliśmy najpierw wiadukt kolejowy w poprzedniej misji. Teraz musimy się schować. Ale taki cel jest, nie atakować wroga, dopóki nie przybędą posiłki. No, więc fortel, jak widać, się udał. Część sił została z fortu wysłana w kierunku sprawdzenia tej eksplozji.
All right, let's get up.
A tym samym my możemy już dostać się do tych zabudowań.
Doyle, get up top and take out their radio room. My team will prepare the courtyard for our escape.
Okej. Znaleźć pokoje łączności. Też mi się w tej misji podoba właśnie, że ona jest taka rozbudowana. Ale od tego momentu zaczyna się najtrudniejszy fragment, ja wam powiem. Z tego względu, że naprawdę będą ciężkie starcia nas czekać. Dobra, myślę, że przejdziemy do Stena tutaj. No. Ktoś jeszcze tu jest? Ta, dlatego sobie grę zapisałem. Się scwaniłem. Okej, niech się wychyli. Teraz Sten. Aj. Dobra, powiedzmy, że tyle. Nie, no kurczę. Wiecie co, wbijemy najpierw tutaj. Nie ma co się wygłupiać. Trzeba to szybko rozwiązać, ten problem. No, żeś rzucił ten granat, stary? Nie, no po prostu cudownie. Tam mamy, kurczę, jakieś e, chyba M G trzydzieści cztery? Ja się wycofam, bo te granaty więcej szkód nam robią niż przeciwnikowi. Rzucał ten granat czy nie? Dobra, pokażę wam, jak to się robi, panowie. Zrobimy to w ten sposób. O, widzicie? Tak się rzuca granaty. W kierunku przeciwnika, a nie tak, żebyśmy my obrywali. Okej? Zapamiętać na przyszłość. Dobra, udało się tę miejscówkę ogarnąć. Z wielkim bólem. Tu jest cholera dziedziniec, który chciałbym wyczyścić. Szczególnie wieżyczki ze strzelców. Wiecie co, się może przedostanę tutaj. Już jest z przodu, co nie? Przeciwnicy tam. Najpierw tutaj zaopiekujemy się, żeby nas od przodu nikt nie atakował. A potem dopiero pomyślimy nad czyszczeniem sobie dołu, bo tam trzeba będzie zejść, wiecie? A wrogów jest bardzo dużo. Szczególnie gdzieś, tak, po tamtej stronie. Cholera, muszę być czujny, tu jest na pewno za namiotami. Dobra. Postaram się jak najostrożniej do tematu podejść. Okej.
Ładnie. To mi się udało. Wiecie co? Żeby tego potem nie powtarzać. Na razie bardzo dobrze idzie. Jeszcze chyba przeżył, wiecie? Chyba się ukrył za ciężarówką. No dobra, na razie to zostawimy jak jest. W razie czego jeszcze będziemy sprzątać później resztę przeciwników. E, musimy zniszczyć pięć odbiorników. No dobra, niech będzie. O kurde, no. Dałem się zaskoczyć w głupi sposób. Znowu. Dobra, na razie dół zostawimy. Jak mówiłem. I od razu przejdziemy tu. O, jest tu ich. Okay, <laughs> wiecie co, ja się wycofam. Jak słyszę, że granaty rzucają, o nie ma co stać w miejscu. No, to naprawdę nie jest fajne. Okej. Chyba większość mamy załatwioną, ale wątpię, żeby tu byli wszyscy. Tu mamy odbiorniki, które trzeba zniszczyć. Raz, dwa, trzy. No gdybyś nie darł e, pyska, to może bym cię nie zauważył. Już? Poradziliście sobie? No i bardzo ładnie. Dobra, ostatni z odbiorników. Zobaczmy kolejny nasz cel. Znaleźć drogę na dziedziniec. To jest to, o czym mówiłem, że trzeba będzie tam się udać. Ależ ładnie mi się go udało zaskoczyć. Widzieliście to? Kompletnie się nie spodziewał. Czysty strzał w plecy. Dobra. Pomalutku, spokojnie. Rozejrzyjmy się. Nie chciałbym potem w większe kłopoty wpaść, niż to jest konieczne. Tu mamy garaż, do którego trzeba będzie się skierować. Już widziałem przeciwnika. No. Właśnie. I ten garaż, do którego trzeba będzie się udać, jest naprawdę ciężki do odbicia, muszę wam powiedzieć. Się trochę obawiam, kurczę, o tę akcję całą. No, ale coś wykombinujemy na pewno. Prędzej czy później. Okej, panowie, wyjdziecie przodem, a ja was osłaniam. Nie inaczej. Właśnie ktoś tu już idzie. Chyba chciał granat rzucać znowu. To jest bardzo niefajne, że oni tak e, namiętnie z tych granatów chcą korzystać. To może nam bardziej zaszkodzić niż pomóc. O, yeah, to było cudne. Tu jeszcze przeciwnik. Dobra. Zapiszmy, bo nie wiem, czy jeszcze ktoś tu się kryje. Weźmy stena sobie. I trochę po tym placu trzeba będzie się przejść.
No i co? Tu są nasi, okej.
Okay, we've sabotaged their vehicles. Now for the bunker.
Mamy wszystkich chyba. Ta. Nie, nie jest tak źle, ja wam powiem. Można było znacznie więcej nerwów stracić na tym. Teraz tak, M P czterdzieści cztery, poproszę. Więc będziemy szli z dwoma pistoletami maszynowymi. Potrzebuję masy pocisków i broni i tylko i wyłącznie szybkostrzelnej. I właśnie wchodzimy do tego miejsca, o którym wspomniałem, czyli garaż podziemny. Proszę bardzo, zabezpieczyć podziemny garaż. Tak brzmi cel, którym trzeba się zająć. Od razu zapis. Ja pamiętam, ile ja tutaj, kurczę, się nakombinowałem kiedyś, jak tę miejscówkę rozegrać. I próbowałem różnych sposobów. Powiem wam, że tutaj w otwartej walce nie mamy kompletnie żadnych szans z przeciwnikami. Jest dużo miejsca na dole, masa otwartych przestrzeni i mało tego, przeciwnicy jeszcze na kładkę wbiegają, jak nas dostrzegą, także... No proszę, właśnie to jest tego przykład. O, kurde, co tam się dzieje? No nieźle. Tu jeszcze gdzieś jest, widzę. Wychylisz się? No dawaj. Dobra. Siedem pocisków mi zostało, no to jest za mało zdecydowanie, ale jeszcze jest ten. No i proszę. Wygląda na to, że udało się za pierwszym razem w ogóle tę sytuację rozegrać, ale tylko dlatego, że wiedziałem, iż nie należy tam e, przejść do przodu, żeby na siłę wchodzić do tego garażu.
Take down and silence those guns. Remember, retrieve any important documents that you may find. The rest of us will hold the fort.
Mhm. Znaleźć dokumenty. Dobrze. Będziemy szukać. Zobaczmy, jak to wygląda z tej strony. Ho, ho! Niestety chyba nikt się nie wpakował w, w tę eksplozję. Ale to nie szkodzi.
Left flank!
Teraz w ogóle myślę, jak stąd wyjść, żeby sam sobie kłopotów nie narobić. No dawajcie panowie, wyjdziecie do przodu, a ja będę z bezpiecznej pozycji wam pomagał.
Okay, let's get
Ten system naprawdę ma dobrą siłę ognia, trzeba przyznać. Mimo że jest z tłumikiem, to i tak obrażenia dobre e, sadzi. Okej. Czekajcie, się rozejrzę, bo gdzieś tu powinna być amunicja. Miałem rację. M P czterdzieści już jest bardziej korzystna teraz, jeżeli chodzi o wybór naszej następnej broni.
Cover me! Flank them!
Ładnie. No jakbym miał tu w pojedynkę rozgrywać tę misję, to ja nie wiem. Czy by tak gładko to szło jak teraz. O, właśnie, to pomieszczenie jest e, chyba najbardziej wredne w tej misji, ponieważ e, to jest jedyny moment, jedyny fragment, gdzie przeciwnicy będą się respić w nieskończoność, dopóki tego e, podziemnego tunelu nie przejdziemy. Niby to jest kawałeczek tylko, ale jest tak zryte, to jest tak durne, że po prostu masakra. No właśnie. Jest tak powalone, że to głowa boli. Na szczęście to jest tylko jeden, jedyny fragment w tej misji, gdzie twórcy takiego zabiegu postanowili e, skorzystać. Korzystać właśnie ten motyw z respieniem się wrogów. Ja będę tutaj już starał się e, zabezpieczać e, przód. I wiecie co, to jest chyba właśnie najlepsze rozwiązanie, to co teraz zrobiłem, czyli rozwalić kilku przeciwników na początku i potem jak najszybciej ruszyć do przodu. Gdzie ten granat poleciał? O, okej. Dawać, dawać panowie. Nie puszczajcie przeciwników, cholera jasna. Czy to tak trudno zrozumieć? Okej. Od razu zapis. Nie chcę tego powtarzać. I idziemy po dokumenty, które znajdują się w tym pomieszczeniu. Poproszę. Jeszcze parę granatów. I teraz musimy wejść do windy w celu udania się na niższy poziom tego kompleksu. W końcu musimy dostać się do bunkru, gdzie są przetrzymywane działa. No. O, udało się.
Have you got them? Good. Let's go to the magazine. Blow this place and go.
Ja sobie w ten sposób zrobię. Pozycja leżąca. I od razu, od razu atak. I pomału będziemy kombinować.
Take cover!
Byle za mocno do przodu nie iść. Już tam widziałem, że przeciwnik jest z boku. Kurczę. No właśnie, to jest to, co mówiłem. Jaki granat? No, panowie, co wy robicie? O Jezu. Się okaże, że moim największym e, przeciwnikiem to będą moi, moi sojusznicy, a nie Niemcy. Może granat? Tym razem e, ten właściwy, <laughs> czyli mój. Bo to nie dało e, nic. O, pięknie! Co najmniej dwóch żeśmy dorwali. Super. Ale to chyba nie byli wszyscy, wiecie?
No tak. Tego się można było spodziewać, że ktoś tutaj musiał przeżyć. Tu nie było innej możliwości w ogóle. Się w ogóle dziwię, że to no, tak ładnie wychodzi. Dobra. Teraz trzeba będzie bardzo spokojnie to wszystko sobie porozgrywać. Dawaj, dawaj panowie, tutaj! Co mamy teraz? Aha, podłożyć ładunki pod działa. Mamy takich dział trzy. Cholera, na każdym kroku niebezpieczeństwo. Wow. Ale przynajmniej są emocje w tej misji. No, chyba gdzieś tam jest. Nie wiem, zdjąłem go? Muszę się przyjrzeć, chyba tak. Z tego co widzę, tu noga wystaje przeciwnika. No i to jest, kurczę, niefajny moment, bo tam jest Niemiec, który był ustawiony za działkiem. Tu się łatwo można wpakować się w kłopoty, ja wam powiem. Naprawdę łatwo. I chyba mamy wszystkich. Dobra, czyli pierwsze działo sobie zniszczymy. Teraz szybko ewakuacja, tu się przyda sprint. Naprawdę zasięg wybuchu jest dosyć spory. I jak będziemy za blisko, to zginiemy. Dobra, następne działko jest tam. Wiecie co? Wyczyścimy sobie jeszcze jedno. Przynajmniej się postaramy. I powoli będziemy kończyć odcinek. Bo i tak jeszcze dużo roboty nas czeka. Okej. Zobaczmy, ile tu w ogóle przeciwników jest. Tu widzę jednego. Się chował za osłoną. A tamten czy się chowa? Chyba to będzie wszystko. Oczywiście ostrożności i tak nie można sobie odmówić. Jest pierwsza rzecz, o której należy pamiętać. Dobra. Szybkie wycofanie. Działo zniszczone. I kolejne jest gdzieś w tamtym kierunku. I tak sobie myślę, czy... A dobra, zniszczymy wszystkie trzy działa w tym odcinku, tak żeby ten cel mieć zaliczony. Czyli musimy iść teraz w tę stronę. Ja sobie poczekam. Właśnie. Jak to tu wygląda? Tam jest na pewno z przodu. I chyba cała obrona została rozbita w proch i w pył.
Bardzo dobrze. Od razu wycofanie. Na schody. Proszę bardzo, działka zniszczona, cel e, zaliczony. Kurczę, zapomniałem o tych kolesiach. Tak, teraz trzeba będzie tutaj przez te drzwi przejść i e, zejść jeszcze niżej, bo naszym celem jest znaleźć magazyn amunicji do dział, więc e, ta misja jeszcze się nie kończy na tym, ale kończy się odcinek, bo e, myślę, że tyle wystarczy. I tak dużo zrobiliśmy, więc do usłyszenia w kolejnym. Trzymajcie się. Hej!